Siemaneczko ludziska, z tej strony Łukasz, czyli BanBoy, a ja w tym krótkim materiale, bo ten materiał nie będzie, nie będzie zbyt długi, chciałbym poinformować Was o postępach, jakie mamy e, podczas organizacji eventu myszki i, e, myszki i klawiatury versus pady na PlayStation cztery. E, wszystko idzie w dobrą stronę, do eventu zgłosiło się osiem osób, myślę, że jest to jakiś postęp, jest już to pewna ekipa, którą można by wykorzystać do udziału w, w takim evencie, <laughs> bo się zgłosiły, tak. Słuchajcie, osoby, teraz kieruję te słowa do osób, które się zgłosiły. Na PlayStation cztery dostaniecie wiadomość, właściwie już dostaliście, o pod, for, gdzie proszę o potwierdzenie tego, że gracie na myszce i na klawiaturze na PlayStation cztery. Jak to zrobić? Wystarczy, że podeślecie mi w odpowiedzi na właśnie tą moją wiadomość zdjęcie waszego zestawu z karteczką, odręcznie napisane, napisany musi być nick, jaki macie, jaki zgłosiliście do udziału w tym evencie. To będzie taka, powiedzmy, drobna weryfikacja tego, że naprawdę gracie na takim sprzęcie. No nie mam jak przeprowadzić innej weryfikacji. Gdy osoby, które się zgłosiły, potwierdzą swoją gotowość do udziału, zacznę szukać osób, które... i chyba będzie łatwiej, żeby znaleźć takie osoby, które grają na DualShocku cztery na konsoli. Też przeprowadzimy taką drobną weryfikację umiejętności, będziemy, będziemy patrzyli na statystyki na Battlelogu, żeby pojedynek był równy, żeby je, zarówno jedna strona, jak i druga strona nie miała większej przewagi, tylko dobierzemy graczy umiejętnościami, które sprawdzę na Battlelogu. Myślę, że to jest, że to jest dobry sposób na taką, można powiedzieć, weryfikację. Jeżeli macie inne, inne pomysły co do tej kwestii, to zapraszam do sekcji komentarzy. Do, do tego zapraszam jeszcze osoby, które nie zgłosiły się, a chciałyby wziąć udział w takim evencie. W opisie tego filmu macie, macie link do formularza, gdzie jeszcze możecie się zgłosić. Mamy czas na organizację tego, nikomu się nie śpieszy. Jeśli się zgłoszą jeszcze jakieś osoby, będzie mi bardzo miło. Jeżeli te osiem osób, które się zgłosiło, nie okażą się trollami, będzie mi jeszcze milej. Jedna osoba wiem, że, wiem, że chciała strollować, ale została usunięta i zablokowana. No sorry, man, ale tak, tak to nie może być. Nie będę oczywiście wymieniał niku, bo to jest nie na miejscu. Zapraszam was do udziału w tym evencie. To może być coś takiego innego, coś takiego nowego na kanale.
Myślę, że drugi, jeżeli ta pierwsza seria w Battlefieldzie cztery pojedynku myszki kontra pady się powiedzie, zrobimy pojedynek myszki kontra pady w Rainbow Six Siege. Może też się ktoś zgłosi, no zobaczymy. Wszystko jest kwestią czasu, wszystko zależy od Was, czy się zgłosicie. Mówię tu do osób, które grają na myszkach i na klawiaturach, bo z padami raczej nie będzie problemu, żeby, żeby zebrać wystarczającą liczbę osób do tego pojedynku. No i co? I chyba, chyba to by było na tyle. Dzięki Wam za uwagę. Zgłaszajcie się, komentujcie, jakie jeszcze można wziąć yy, predyspozycje graczy do porównania, żeby pojedynek był wyrównany. No i co? Trzymajcie się i do następnego materiału. Siemanko!